Siemano, witam w kolejnym odcinku na kanale Popkulturalnie Podcast.
Siema.
Dzisiaj dość z y, opóźnieniem, ale wybaczcie nam to, po prostu wracaliśmy na chatę e, na święta, e, więc e, wy pewnie, no, pewnie i tak obejrzeliście ten odcinek albo wczoraj wieczorem, albo, albo dopiero dzisiaj, więc my myślimy, że nie ma, t- albo dopiero będziecie, ale myślimy, że nie ma to takiego większego znaczenia.
Jeden dzień obsuwy. Albo dopiero będziecie
W każdym razie i tak w miarę możliwości nagrywamy to dla was dzisiaj trochę w warunkach takich, jak zaczynaliśmy ten kanał, czyli na łączach, na, e, przez nie, nie, nie wspólnie, w bólu, w, przez co może być trochę jakość inna, ale za to przez co przepraszamy, ale postaramy się.
w bólu. Ale kogo obchodzą trzecie odcinki seriali?
Ech. No, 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 ale dobra, może jeśli chodzi o wyświetlenia, to fakt, ale jeśli chodzi o sam odcinek, no to może powiedzmy, jak nam się podobał.
Idę obejrzeć.
Oczywiście omawiamy sobie tu Moon Knighta, jakbyście jeszcze nie wiedzieli.
<laughs>
No.
No był okej. W sensie według mnie był najsłabszy z tych trzech, ale był spoko.
<clears throat>
Spoko się to oglądało. Po prostu.
Okej, e, według mnie był, no.
Ale mam kilka, mam kilka rzeczy do powiedzenia, ale to już w trakcie będziemy o tym mówić.
No tak, e, według mnie był całkiem spoko, w sensie był naprawdę fajny, podobał mi się, był nawet lepszy niż drugi. E, nadal mniej, e, bardziej, znaczy mniej niż pierwszy, mimo że było więcej Moon Knighta w tym odcinku, mimo że było więcej akcji, ale znaczy czy więcej akcji, to może tak porównywalnie do pierwszego, ale w każdym razie jakoś, jakoś mi tak ten pierwszy nadal cały czas siedzi. Takie to było boom, zaskoczenie, a tutaj naprawdę mieliśmy solidną.
No pierwszy był wybitny.
Tak, e, no, no i <laughs> najlepszy opening serialu M C U.
Najlepszy serial Marvela.
E, no i, no i tak, no i to w sumie, w sumie takiego z tego wstępu to tyle. Myślę, że teraz sobie przejdziemy do konkretów, e, ponieważ dużo się w tym odcinku tak naprawdę działo, mieliśmy c-, dużo akcji. Ym,
Mieliśmy Egipt, jak już było pokazane w poprzednim odcinku, w zakończeniu poprzedniego odcinka.
tak, mam... Właśnie, odcinek się to rozpoczyna takim klasycznym w ogóle bieganiem po dachach, takim Indiana Jonesowym, bym powiedział, trochę bondowskim. Tak, no wie, wiem, wie, wiemy wszystkie, znamy te motywy z wielu produkcji.
I, i on wygląda, jakby robił jakieś questy poboczne na, na tej mapie, bo na dachu jakiś <laughs> biegnie w ogóle jakiś randomy.
Tak. Taki trochę Nathan Drake, trochę, to właśnie to jest to, co mówili producenci, że to jest połączenie Indiana Jonesa z Fight Club, ale Fight Club to jest y, tylko w połączeniu tych osobowości i nic więcej tak, tak naprawdę, bo jak widzieliście Fight Club, no to fabularnie on nie ma nic wspólnego <laughs> z tym.
Aaaa! No i w biciu się.
No i tak, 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 no.
Czy to jest krytyka kapitalizmu Fight Club?
Niemożliwe! I ta, mieliśmy tutaj no, fajną scenę akcji, w sensie tu muszę pochwalić ten serial za to, um, oczywiście już nie chce mi się narzekać na to C G I, ale sceny akcji z ludźmi, w sensie y, bijatyka, walka z oponentami, którzy są ludźmi, a nie jakimiś szakalami C G I, to jest naprawdę dobrze to wygląda i, i fajnie się to ogląda.
A mam teraz jeszcze jedną rzecz do tego serialu, w sensie to nie jest nawet wina tego odcinka, ale drugi odcinek i ten ma jakiś problem, że jest za cicho i nie wiem, o co chodzi.
Tak? A to, a to nie wiem.
Tamten odcinek, tamten zeszłotygodniowy był za cicho, my musieliśmy podgłosić o dziesięć jakby więcej głośności, żeby słyszeć tak jak normalnie, a w tym odcinku było okej, ale Khonshu był za cicho.
<clears throat> Punktów.
Nie wiem, o co chodziło.
E, też, nie wiem, szczerze mówiąc, wiecie co, dajcie znać, czy wy tak samo mieliście, bo może tylko u nas było, ale nie spotkałem się z takimi w sumie informacjami na necie, że...
No właśnie ja się spotkałem też trochę, więc dlatego też chciałem o tym wspomnieć.
Aha. No to, no to piszcie w takim razie, czy wam też.
Bo też to zauważyłem.
No to trochę dziwne, no ale, no ale dobra, no to jest taki minus techniczny bardziej. Jeśli chodzi o, nie wiem, dystrybucję, w sensie na Disney Plus. Może w niektórych krajach to jest ciszej, w niektórych głośniej, nie wiem, nie wiem. Ehm, dobra, ale jeśli chodzi o, no, no mamy ten Egipt, o którym powiedzieliśmy. Świetna zmiana lokalizacji, fajnie się to ogląda, ponieważ zajebisty wybór, em, niespodziewany dość, y, jeśli chodzi o, o szczególnie ten serial M C U.
W ogóle niespodziewane, wcale to nie jest powią- powiązane z tym.
Nie spodziewaliśmy się, ale nie, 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 ja jeszcze nie skończyłem, jeszcze nie skończyłem.
<laughs> Knightem.
<laughs> I chodzi, że niespodziewany wybór, jeśli chodzi o to, o przedstawienie Khonshu w dzień, w sensie e, on se normalnie stoi w pełnym słońcu i on wygląda dobrze, no widać, że...
No właśnie nie do końca dobrze, ta głowa mi dalej nie pasuje.
Ale w porównaniu do innych efektów tego serialu to jest najle-, najlepszy efekt C G I, ten Khonshu.
W sensie o, on by wyglądał lepiej jednak, jakby go zrobili jakoś praktycznie.
To na pewno, ale jak na to, co mogą, to naprawdę wygląda to legitnie i, i mi się podoba po prostu.
No ale dobra.
I nie mam, nie mam żadnych z tym wątków, że, wątów, że o, widziałem lepsze C G I, no ale wiemy, że może być gorzej. No i mm, też mamy tutaj w tym odcinku parę takich troszkę lazy writing, żeby tak to nazwać, jeśli chodzi o wybory fabularne, szczególnie w tej świątyni z tymi awatarami.
No ci awatarzy to jest dla mnie jeden z problemów tego odcinka, bo to wygląda jak jakaś Rada Jedi czy coś w tym stylu.
Um, um, to jest jedyny moment, jak sobie, nie wiem, nie wiem, czy też lubicie tak samo jak ja oglądać sobie reakcje ludzi na, na te odcinki, które zawsze, wpla-, wi-, wiadomo, leci reakcja pocięta i ludzie, w ogóle film, odcinek pocięty, ludzie reagują i zawsze w te, każdej tej reakcji pomijałem po prostu tą scenę, bo jakoś mnie ona mało obchodziła, mi się po prostu nie podobała, bo najsłabsza, najsłabszy motyw tego odcinka.
Jest nudna, jest ekspozycyjna i koncept, koncept tych awatarów mnie nie przekonuje jakoś. Że każdy Bóg ma jakiegoś swojego awatara, no.
No, taki jakiś korpotyp, jakiś, no nie wiem, już wolałbym, żeby po prostu to właśnie Khonshu miał tego jedynego swojego awatara, a nie tak, że każdy Bóg może mieć swojego, nie?
No nie, nie przekonuje mnie to.
To trochę tak ujmuje Moon Knightowi w tym momencie, bo nie wiadomo, czy tamci bogowie mają też swoje moce, swoje, swoje stroje.
No tak. Prawda. To jest, to jest też syndrom, a o tym mówiliśmy też z Kubą w trakcie oglądania, że to trochę vibe końcówki Shazama, gdzie każdy dostał te same moce i każdy został z tymi mocami, co jest z dupy.
A tak, właśnie, no. No, ale miejmy nadzieję, że nie będą pokazywać, że pod koniec, nie wiem, będzie walka awatarów, każdy w innym stroju.
Nie!
<laughs> To będzie tak okropne, nie, ale... Ale dobra, ale przejdźmy sobie, do, do, to jest połowa odcinka dopiero. Wcześniej poznajemy bardzo fajną scenę, w sensie my mamy bardzo fajną scenę, tak jakby powrót do pierwszego odcinka, że mamy tą zmianę osobowości, ale tylko z jednej perspektywy, nie? Że mamy Marka, mamy to falowanie, takie, taką wibrację, nie? I potem mamy znowu Marka, ale w innym miejscu, jakby Steven przejął na chwilę jego osobowość.
Ale w ogóle coś się dzieje dziwnego, bo mamy też scenę, kiedy, kiedy Mark traci jakby osobowość i nagle są zabici ludzie.
Właśnie. Steven tak samo. Tak, i to jest...
Nie wiadomo, o co chodzi.
Y, Wszyscy praktycznie, ja, ja też jestem, ja się pod tym podpisuję, że to pewnie jest Jake, bo, y, trzecia, czyli trzecia osobowość, ym, Marka i Stevena, znaczy Marka, bo Mark jest tym głównym, e, który nie ujawniał się do tej pory, który, którego nie wie, nie wie, znaczy może się ujawniał, ponieważ są teorie, że to właśnie Jake zabił jakby ojca, y, Leili, dlatego mm, on, y, ma takie wyrzuty sumienia, teraz Mark im, on, on o tym wie, ale tego nie mówi.
No myślę, że on się mógł ujawniać, ale, ale, ale jest po prostu tym najrzadszym i nikt sobie nie zdaje sprawy z niego, nie?
Tak, tylko że no właśnie, tak, ale no to, że są trzy osobowości, to możemy mieć pewność po tym, jak ta trójka i ta trójka w lustrach była tak w pierwszym odcinku piętnowana, nie?
No cały czas to było jakby.
Więc, e, myślę, że to jest na pewno mm, nawiązane.
Ale co do osobowości też mam, już w tym odcinku zacząłem jeden, nie tyle co problem odcinka, co serialu, znaczy problem, to może jest źle ujęte, ale po prostu zaczęło mi przeszkadzać te częste interakcje w tych możliwych odbiciach między Markiem a Benem.
<clears throat>
Już zaczęło być, czuję, że to może być na pewnym etapie już, jeśli dalej będzie tak utrzymywane, może zacząć być męczące po prostu.
Ja szczerze mówiąc, e, no,
I traci to, traci to trochę na tej wyjątkowości. W sensie fajnie jest, jak na przykład w określonych momentach, o, momentach oni mogą się porozumieć, a nie, że on sobie stoi, o, to teraz pogadam z moją drugą osobowością, weź mi pomóż tutaj z tym, tą łamigłówką. No to już jest takie według mnie trochę bez sensu i trochę też tak w złym świetle pokazujące chorobę psychiczną, ale
to znaczy ja powiem tak, e, dobra, zacznę od tego, że mm, cieszę się, że teraz nie wykorzystują tych, e, tej interakcji między osobowościami w takim symbolicznym stopniu, jak to było w pierwszym odcinku, to bo po prostu by się znudziło, to by się stało cringe'owe. Tylko oni sobie po prostu teraz normalnie gadają, już mają jakąś tam relację z sobą, to jest po prostu dialog prowadzony w głowie, ale widzimy to w lustrach. No według mnie to jest całkiem spoko wybór, jeżeli chcemy mieć yy, konfrontację tych dwóch osobowości między sobą, nie? Bo inaczej oni się nie mogą porozumiewać. A dla widzowi, dla widza najlepiej przedstawić to właśnie w lustrach. No, ta symbolika, ta moc.
no ale to chodzi o to, że to jest w każdym możliwym odbiciu się dzieje i to, to, mówię, ten moment, kiedy on sobie rozmawia ze swoją osobowością, którą pomaga rozwiązać coś tam, no to jest już takie
A, czy ja wiem, no nie wiem, dobra, no mamy tutaj o-, odmienną opinię, dawajcie znać, co wy sądzicie o tym, em, też trzeba, o tych, o tych zmianach osobowości, w sensie tej interakcji między nimi, e, z, z którym się zgadzacie, z którą opinią, bo też trzeba zaznaczyć to, że w komiksach, e, to te zmiany osobowości były uwarunkowane jakby falami księżyca i to nie Mark nie mógł tak zmieniać, e, osobowości tak o, jak w tym, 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 e, serialu i, mm, ale to też daje fajne możliwości, ponieważ tutaj w tym odcinku, em, podczas walki na przykład wchodzi Steven, potem znowu Mark, potem znowu Steven, em, i myślę, że na pewnym etapie oni mogą dojść do takiego pułapu, taki, taki, takiego balansu, że, em, oni mogą, będą, będą mogli sobie płynnie zmieniać tożsamości w, podczas walki na przykład i robić zupełnie inne rzeczy, nie?
taki zgrzyt.
Mm, e, no więc, e,
W sensie fajne było na przykład, jak on już mu przekazał tą osobowość, kiedy przekazał mu ciało, i zaczął robić te rzeczy.
Tak, nie było żadnego efektu, nie? Tylko akto- gra aktorska Isaaca.
No, ale te, tak jak, tak jak oni gadali po prostu między sobą, że o, tu weź mi tutaj pomóż, to o to mi chodzi, ale to, te momenty, kiedy on mu to faktycznie przekazał, były dla mnie mega.
To było genialne. Tak. To był chyba taki jedyny moment w tym serialu i jakby więcej takich momentów, bo one wyglądają coraz lepiej i pokazują jakby ten kunszt aktorski Isaaca, który, który tutaj błyszczy po prostu. E, więc naprawdę mm, genialne.
Ale dalej w tym odcinku też się powiela to, co ludziom przeszkadzało, nam może nie do końca, chociaż też zauważyliśmy w trakcie oglądania, że, to, że fajnie było, jakby się w końcu to zmieniło, czyli mister, mister Knight.
Które?
To dalej jest tutaj comic reliefem.
Aha, to, no tak, no w sensie... Mm,
Pojawia się dwa razy, co prawda, ale widać było po tym odcinku, że on może dostać jakiś rozwój, redemption.
e, tak, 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 tak właśnie, ponieważ y, o końcówce sobie powiemy jeszcze później, bo on tutaj widzimy, że już zaczyna trochę płynąć w tym świecie, w którym zostaje wrzucony.
To było spoko. Tak, ale on już wcześniej był tym mister Knightem, nie? Jeszcze przed końcówką raz się zmienił.
E, tak, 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 no jeszcze w tej walce, nie? Ym, ale on, on tu w tej walce chciał po prostu, nie wiem, ko-, koniec, nie, już nie bijemy się, time out, a potem po prostu ym, Khonshu mu powiedział, że ma robić to, co ten, nie?
Z powrotem im oddał, nie?
E, no i poma-, pomagał Khonshu i po prostu był w tym jakby, nie buntował się, o to chodzi, nie? W sensie, żeby, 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 żeby zmienić to niebo, nie? Więc yy, naprawdę, ale w sensie to też wynika z jego natury, bo on jest, on, jego to jara, po prostu jego interesują takie rzeczy jak właśnie e, układ gwiazd, czy tam wtedy on właśnie rozwiązał tą zagadkę z tym, z tą konstelacją całą, więc e, fajnie się dogadują. Tylko że cały czas mówimy Mark, Steven, ja jestem ciekaw, co będzie z tym Jake'iem, ponieważ em, on był e, taksówkarzem w, w tym, w komiksach, a tutaj okazuje się totalnym, nie wiem, mordercą najgorszym, może, może on będzie villainem tego serialu w ogóle.
No tak, ale Steven też był kimś innym, nie? W komiksach, więc...
Co?
To...
Steven też był, no właśnie, znaczy, tak, tak.
Steven też był kimś innym w komiksach.
Mark jest jedynie tą samą postacią, ale mm, mamy tu zupełnie inne relacje, ale mi się to podoba.
No.
Jeżeli ta, ten Jake to będzie taka evil osobowość, em, to może być ciekawie rozwiązane.
No to będzie spoko.
Mm, i ta.
I na przykład w ostatnim odcinku on będzie chciał coś zrobić.
No to to już będzie tak trochę bardziej jak w Fight Clubie bym powiedział, nie?
No.
Ale, ym, no, ale w-,
No tak, tylko że tam jakby są to dwie postacie stojące, nie?
no tak, tak, tak.
A tutaj jest to w jednej osobie. Jeśli ktoś nie oglądał Fight Clubu, to wątpię, no to sorry.
E, co za... No, <laughs> no właśnie, no to już, no tak, mm, ale to wam nie zepsuje tego filmu, tak czy siak.
Spoiler.
E, jeżeli nie widzieliście. Em, dobra, mm, jeśli chodzi o jeszcze e, odcinek, no to mm, mamy tutaj oso-, ym, scenę, tym, już, już powiedzieliśmy o tej scenie z tymi awatarami, ale tam chodziło głównie o to, o to, o ten jakby sąd nad Harrowem, że, e, on, em, nie dopuścił się żadnego złego czynu, co jest trochę No bo dobra, w obliczu bogów się niczego złego nie dopuścił, no ale w moralnym no to on zaczynał zabijać ludzi, niewinnych ludzi, ale na rzecz Amit. Nie wiem, nie wiem, e, a tylko Khonshu jest tym pomiatanym, tym, tym rzutkiem takim, no, który jest, y, gnojony i w sumie <laughs> trochę się nie dziwię, bo on jest taki za, za bardzo narwany, za bardzo jakiś taki ekscentryczny, ale mniejsza o to.
No to jest taki Venom też trochę.
Trochę taki Venom, szczególnie po tym, jak on mówi. Em, ale o co mi chodziło z tym tanim wyborem, nie? Że tu mamy ludzi po prostu, a nie bogów <laughs> jako awatarów. I tu mamy głos bogów, y, jako, jako w gardłach ludzi, nie? No to, no to tak trochę... Mm,
Wiesz, ci ludzie w ogóle nie są w żaden sposób interesujący, nic nie wiemy o tych, to są jakieś randomy, no nie wiem, no to jest...
no tak, no. No mamy tą jedną taką, co, która do Marka, ym, jakby w sensie chciała mu pomóc.
No tak, ale tylko dlatego, że ich bogowie mieli relacje.
Hmm. No właśnie, nie wiem, nie wiem.
Więc to...
Mało mnie obchodzi ten wątek z bogami. Ja chcę bardziej widzieć ym, ten wątek z tymi... Znaczy mam nadzieję, że to jest jedyny raz, jak oni się pojawiają w tym <laughs> serialu tak w ogóle. Znaczy bogami, tak w cudzysłowie.
No, mam nadzieję, że ich, nie wiem, zabiją naraz czy coś.
<laughs> Ale no tak, no ale powiedzieli, że jeżeli Khonshu um, będzie manipulował niebem jeszcze raz, to go uwiężą. U, więc, y, więc tak robią.
No i to zrobił. I go uwięzili.
E, ale fajnie, ciekawa pokazana moc Khonshu, który mm, było powiedziane w poprzednim odcinku, że może, nie może nic robić praktycznie, on może tylko, nie wiem, przewracać śmietniki, ale on może, kurde, robić, zmieniać jakby mm, świat na większą skalę, w sensie to, co, to, co widzimy, czyli, nie wiem, zaćmienie słońca, czy układ gwiazd. A jestem ciekaw, jak tak na logikę pomyślimy, no to przecież on nie zmienia, nie obraca ziemi, tylko on obraca całe niebo, nie? Yy, ja nie wiem, czy on obraca cały świat, kosmos, czy to tylko widać z perspektywy Ziemi, a w kosmosie się nic nie dzieje. Nie wiem, czy to jest tak jakby taka projekcja nad niebem.
Nie wiem. Myślę, że nie ma co...
To jest trochę takie, to jest takie kminienie, no.
Że to...
No.
Że nie ma co w to wnikać, bo myślę, że to nie jest nawet jakoś szczególnie istotne, <laughs>
Nie jest, ale tak, tak, no raczej nie jest, bo tylko chodziło o to, żeby wi- wiadomo, um, już nawet nie pamiętam, tak, no, no tak.
żeby on zrobił to, co ma.
Yy, ale nie powiedzieliśmy sobie o w zasadzie, w zasadzie naj, najlepszej scenie w tym yy, odcinku, czyli walka Moon Knighta z, z tymi typ, typ, typiarzami Tony'ego Starka, który aktor w ogóle zmarł e, przed premierą serialu.
Z ludźmi Tony'ego Starka.
Um, to czy od...
To nie jest Tony Stark, żeby nikt nie pomyślał <laughs> sobie, żeby teraz pomógł na serię.
Nie, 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 to jest, to jest Anton, on nazywa się Anton, kurczę, przepraszam, że nie pamiętam nazwiska, ale mm, tam mm, Marvel oddał, oddali mu tribute e, w odcinku. Było też ciekawe, myślę, że właśnie dlatego była ta scena, jak Moon, Moon, Moon go zabija i, <laughs> i on um, go porabia i on w mgłę tak wchodzi na tym koniu, takie symboliczne podejście aktora tak samo.
No Moon go porabia.
No ale dobra, ale co do samej walki, Podobała mi się, super. Więcej Moon Knighta z każdym odcinkiem dostajemy. Em,
Super jest Moon Knight, który ochrania Leilę peleryną.
tak, i tam w ogóle fajny jest Moon Knight, który mówi, po prostu, że nie jest takim cichym typem, tylko po prostu ma tą maskę, ale jednak gada, nie? To jest takie, nie wiem, ja, ja lubię postacie, których nie widzimy ekspresji, yy, w sensie nie widzimy ekspresji twarzy, a jednak mówią i mają jakiś charakter.
No.
To jest, to jest fajne, w tym przypadku Moon Knighta jest tak samo. E, zajebista jest e, scena, normalnie jak z Deadpoola, jak go nabijają tymi dzidami, e, tymi włóczniami, to jest mister Knight, mister Knighta nabijają, e, ale potem wchodzi ten właśnie Moon Knight, e, Mark.
To mister Knighta jeszcze nabijali, nie? Jak on to wytrzymał, w sensie na jakich zasadach to działa, to też jest...
E, w sensie wcześniej właśnie mu
Po prostu on jest chyba nieśmie- nieśmiertelny dzięki Khonshu i tyle.
e, ten, Khonshu wcześniej w tym odcinku mówił, że ten armor to jest healing armor, e, więc myślę, że to też ma jakieś znaczenie, że on jakby go leczy jednocześnie i może, nie wiem, on nie odczuwa bólu. Nie wiem, może to będzie jakaś ekspozycja, za taką bym się nie obraził, jak działa ten kostium, jak działa to coś, bo ja takie ekspozycje lubię po prostu, takie, które rozwijają to uniwersum, taki, um, no, no budowanie tego, co już zostało przedstawione, e, zamiast jakieś snucie teorii, nie wiadomo jakiej. Ale i tak by to nic nie zmieniło, bo po prostu fajnie to wygląda. Tak samo fajne jest to, że przyjmuje kulę i wyrzuca je z powrotem, nie, na pelerynką. To było spoko. Tak samo ta, co już widzieliśmy w zwiastunach, ta pelerynka w kształcie księżyca, jak zeskakuje. Um, też, też spoko efekt.
No. Jest mega spoko.
No, no i co? No i on...
Jak Batman ma tą pelerynę w kształcie skrzydeł nietoperza, tak tutaj Moon ma w kształcie Moona.
Tak. Właśnie. Muna. E, no i tak, naprawdę ta scena była... Ja nadal podtrzymuję, że to są na razie, żeby nie powiedzieć, najlepsze odcinki, jeśli chodzi o początek serialu Marvela.
Najlepsze trzy odcinki serialu Marvela.
Najlepsze trzy odcinki. <laughs> Tak nazwiemy ten odcinek. Naprawdę fajnie się to ogląda, genialnie, genialnie jest tego vibe, muzyka jest świetna. Tylko to jest to, to co mówiliśmy w pierwszym odcinku jeszcze, znaczy w tym odcinku, jak gadaliśmy właśnie podczas trwania tego odcinka, że wszystkie te takie fajne utwory poszły, muzyczne poszły na pierwszy odcinek, teraz dostajemy jakieś takie arabskie, egipskie klimaty.
W sensie wpisujące się w klimat, no.
Wpisujące się, ale jednak nie mainstreamowe, jak, jak no takie bardziej znane, więc
Nie takie, które przychodzą do, do popkultury, jak Everybody Wake Up, gdzie wszędzie w memach nawet to jest używane do teraz.
tak, no ale no to okej, no to jest no, ale no, możemy, no wiemy po co to było, no trzeba było jakoś sprzedać ten pierwszy odcinek, no i się udało, bo teraz się chce to oglądać po prostu.
Ano.
Eee, więc no, no co, no myślę, że e, nie wiem, czy jest tu coś więcej o tym powiedzieć.
No co?
Aha, powiem sobie jeszcze o tym, o czym mamy wąty i nie wiem, do czego mamy wąty, jeśli chodzi o końcówkę i do czego praktycznie mam nadzieję, że Tak, tak nie będzie, ponieważ to by było okropny, okropny wybór scenariuszowy, mimo tego, że powiedziałem w pierwszym odcinku, że mi by to nie przeszkadzało. Chodzi o to, że Khonshu teraz został zamknięty, został więziony, czy, przez co Mark stracił swój strój.
No nie, tylko nie to.
I jeżeli teraz do końca se- serialu będzie um, Mark bez stroju i w finale dopiero odzyska ten strój, no to kurde, no to ja może symbolicznie to będzie jakoś wyglądać, ale no, no, ale my będziemy wiedzieć, że to trochę budżet im tu kulał.
Tylko dopiero w finale. Nazwajmy to Moon Knight.
Chyba że tak będzie.
No ale nazwijmy wtedy, wtedy serial MarcSpector, a nie Moon Knight.
No. No. <laughs> Nie, no, no, no tak, no. Ja tam, ja tam polubiłem postać Moon Knighta, w sensie w tej scenie, jak on właśnie walczył, zdejmował maskę, zakładał ją z powrotem, postać Moona właśnie.
Postać Moona.
Jest super, super się ją ogląda na ekranie, jest mega brutalna, mega radykalna i nie chcę, żeby to nam zostało odebrane. E, więc no, mam nadzieję, że... Dobra, jeżeli tak będzie, nie wiem, uwolnią go za odcinek, czy w następnym odcinku, no to okej.
No to spoko, no albo nawet, że w przyszłym nie będzie, ale będzie w następnym, nie?
Tak, to jeszcze, jeszcze do zrozumienia, mimo że to jest już połowa serialu, nie? Bo już zostały nam trzy odcinki do końca. Um, no ale
Ale jeśli to będzie w finale, no to to jest żart.
tak. Trochę tak. E, dobra, w, w, jeśli chodzi o następny odcinek, mam nadzieję, że bardziej poznałem postać Jake'a, w sensie tej trzeciej osobowości, e, ponieważ została zateasowana teraz.
Się ujawni. Może to może być powód, dlaczego nie będzie jakby uzasadnienie braku stroju, bo będzie eksplorować ten wątek.
Tak.
To by było spoko.
Może. Może tak być. Więc jak tak będzie, to będzie spoko. Czekamy. I za, zostaniecie standardowo za tydzień odcineczek omówienie. Dawajcie znać, co sądzicie o tym. Eee, no i co? No i myślę, że wesołych świąt, nie?
No i co?
Bo już nie usłyszymy się chyba.
Wesołych świąt przede wszystkim, bo już się do świąt się nie usłyszymy, bo nic nie ma w tym czasie.
Nic nie wychodzi takiego.
Chyba że wyjdzie nagle trailer Thora. No.
Tak, <laughs> nie wiem, magicznym, nie wiem, cudem, bo <laughs> ja już zwątpiłem, że on w ogóle wyjdzie, ale, ale dobra, zobaczymy.
To jest już, już oficjalnie to jest najkrótsza kampania od trailera do filmu.
Kampania.
Pobił rekord chyba Hulka, który miał dziewięćdziesiąt trzy dni, a to już dziewięćdziesiąt dni przed premierą dalej nie ma trailera.
Ale wiemy, że to i tak mu nie zaszkodzi.
Znaczy, ja myślę, że to może być jakiś, wiesz, teraz jest ta kampania Strange'a, no ale z drugiej strony mogliby coś dać.
Bo ta kampania Strange'a już trwa od Spidermana tak naprawdę, więc yy,
No, no właśnie, więc mogli coś dać już w końcu.
coś musi być, coś musi być, yy, więc czekamy.
Słabo. Wiadomo, że każdy i tak na Thora pójdzie, ale
Tak. O, dobra, yy, to co, jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego, <laughs> wesołych świąt, smacznego jajka i trzymajcie się i słyszymy się w następnym omówieniu Moon Knight.
wesołych świąt. Muna.
Trzymajcie się, elo.
No, niech PogChamp będzie z wami.